Siemanko widzowie, należy wam się dłuższy filmik, dlatego w końcu wjeżdżamy na mój kwadrat 5x7. Siemanko, tak to wygląda, już sobie powoli tutaj, jakby tak wiecie, pomieszkuję, urządzam. Tu jest telewizorek, tu jest kanapa, klimatyzator z funkcją grzania, bardzo fajnie, zadowolony jestem z niego. Także naprawdę mamy pilocik, możemy sobie klimkę włączyć. Jest 20 stopni teraz w środku, nie, 16 jest w środku, 20 jest ustawione. Mamy różne funkcje grzania, chłodzenia. No co, tutaj sprzątam. Będzie kuchnia robiona, parapety już są kamienne, także powoli kuchnię będę wykańczał. No i co, w środku mamy tu już jakiś zlewik, jakiś kibelek zamontowany, jakaś pralka sobie stoi tam używana. No i powoli widzicie, bateria jest, boiler jest, ciepła woda jest, kwiatuszek jest. I na razie wykończę to kafelki. Płytki przyjdą tak powolutku do przodu. Jak będę wykańczał, to będą odcinki z tego pokazywane, robione. U góry nic na razie nie ma, jest ogrzewanie podłogowe. Co ja pieprzę, ogrzewanie podłogowe. Sorry, dopiero wstałem już 6 rano. U góry mamy wełnę, znaczy jest wełna położona dziesiątka i płyty OSB. I w jętkach jeszcze dam 15 wełnę. Jest naprawdę ciepło tutaj. No i myślałem jeszcze, kochani, o tym, żeby po prostu... Nie mogę oddalić kamerki. Myślałem o tym, żeby klimatyzator jeszcze jeden kanałowy podłączyć i zrobić po prostu nawiew w jednym pokoju. Tu będzie jeden pokój, tu będzie drugi pokój, sorry za syf. I po prostu zrobić sobie nawiew kanałowy, że w jednym pokoju będzie nawiew i w drugim będzie nawiew z klimatyzatora. Tak to będzie wyglądać. Na razie tutaj robię porządki, także nie patrzcie na to. Jak macie jakieś pytania, widzowie, także możecie zadawać, pisać w komentarzach, ja postaram się Wam odpowiedzieć. Parapety bardzo fajne załatwiłem, kamienne. Możecie zobaczyć tutaj. Tu jest ten parapet. 2,5 cm. Czy 2, chyba 2 cm, zaraz zobaczę.
2 cm parapecik ma. Załatwiłem za wszystkie 11 parapetów zapłaciłem 1000 chyba 700 zł za 11 parapetów. Tak tanio zapłaciłem, dlatego że to był też jakby odpad już. W sensie, że tam akurat kolega miał ten kamień, już taką płytę niewielką i udało mu się wyciąć 11 parapetów. Także będą parapety na wszystkie okna, na zewnątrz i wewnątrz. Na zewnątrz macie jeszcze takie specjalne nacięcie, tak zwaną okaplistwę zrobioną, żeby kropla sobie spokojnie mogła kapnąć, a nie zaciągała do muru. Dobra, jeżeli chcecie coś, macie jakieś pytania, także odpowiadam na wasze pytania. Sorry, że z telefonu, ale kamerka GoPro mi gdzieś zaginęła. Nie mogę jej znaleźć za nic. Tu ściana jest na 2 razy klejem. Tam jeszcze nie jest zrobione. Szef w dziurawych butach chodzi. Także będzie robione wkrótce. Pozdrawiam wszystkich widzów. No i co, czekam na wasze pytania. Chcecie live'a, to proszę pytania w live'ie albo na kolejnym filmiku odpowiem. Możecie zostawiać pod filmikiem. Dziękuję za nowych widzów, subskrypcje nowe, za łapeczki w górę. No. Także już wkrótce kolejny film dla Was. I to tyle. Lecimy z tematem dalej. Wszystkiego dobrego życzę Wam, co najlepsze.